Dobra, dzień dobry wszystkim. Dzisiaj gramy w Pokémon Fire Red znowu. Mamy Game Freak jak zwykle, oczywiście. Mamy Pokémony, oczywiście. I nie zwierzęta, tylko Pokémony. Znowu mam zwierzę, czyli ten kot, więc przepraszam was za to. I znowu mam tego kota. Będziemy dzisiaj iść do tego mostu. Wiecie, o który most mi chodzi? Kontynuujemy. Wyszliśmy z Pokémon wieży Pokémonowej. Au, au, no. Sprzedaliśmy Calcium. Great Ball sobie kupiliśmy. Dostaliśmy Pokeflute. Przepraszam was. To był Speed. Przepraszam was. Wyszliśmy z wolontariatowego domu. X Accuracy sprzedaliśmy. No i staliśmy tu chwilę. Zapisałem tutaj sobie grę. No i jestem. Przepraszam was, że miałem speeda podkręconego, ale to nic, słuchajcie. Bo teraz idziemy do A. Nie w tą stronę, przepraszam was, bo nie w tą stronę miałem iść. Tutaj mieliśmy iść, moi drodzy. Tu nic nie ma, ale tu możemy sobie powędkować, jak będziemy mieli oczywiście wędkę. Zobaczmy, co tutaj pisze w ogóle. North to Lavender. Tu zobaczymy, spytamy się pani, co tutaj pani nam powie. Ciekawe. Ech, T M dwadzieścia siedem. O Boże, return, to jest dobre nawet. Dobra, zobaczymy, co tam jest. There's a man. To jest gość, który wędkuje. A tu? Pokémon Tower. O, wieża Pokémonów tam jest. No ale wychodzimy stąd i idziemy tutaj. Tu nic nie ma. O, tu jest chyba ten pan. Chwilkę. Nie wiem, co on tak będzie miał, ale Charizarda może. O, to pierwszy nasz trener. Już pierwszy trener tutaj sobie siedzi i sobie wędkuje. Fisherman Net. Goldeen ma. Ma Goldina. Slash. Dobra, Goldeen padła już. Już Goldeen nie ma.
Poliwag, następny. Jest Poliwag, slash. Padł też. I ostatni Pokémon jego to, uwaga, uwaga, Goldeen. Okej. Dobrze w sumie wychodzi na to. Slash. Też padł. Hehe. Dzisiaj będziemy walczyć z rybakami i z trenerami. Jeszcze zapiemy jednego Pokemona. Nie wiem, czy odcinek będzie krótki czy długi, ale może być albo krótki, albo długi. Tu nie możemy przepłynąć, bo po ten petemek, bo potrzebujemy surfa, aby tutaj przepłynąć. Teraz ten tutaj. Teraz on. Czyli drugi gość, rybak. Ma dwa Pokemony. Tentacool. O kurczę, mogą sobie... Dobra. Zmienię sobie na Dugtrio. Przecież to nic, przecież to nie jest taki show straszny. Wreszcie mogę użyć mojego Dugtrio. O nie, to jest złe, słuchajcie, wiecie? To jest złe. Spróbujemy go trafić Magnitude'em, ale boję się, że właśnie... A nie! Dobrze poszło. osiem! Dobrze, Tentacool zaraz spadnie, czyli teraz w sumie. Charizard i Dugtrio. Goldeen. Charizard. Dobra, Charizard jest gotowy. Goldeen. Slash. I Goldeen pada. Koniec z Goldeenem i z Chipem. Dobrze. Idziemy dalej, czyli tu nie. Tu właśnie. I mamy kolejnego trenera, słuchajcie. Moi drodzy. A ten tutaj to jest Hank jakiś i ma Goldina też. Hehe. Te Goldiny jest ich pewno normalnie, tych Goldinów. Dobrze, Hank. Dobrze. To jest kolejny trener. Kolejny. On kocha wędkować. Elliot ma Poliwaga najpierw. Slash. Dobrze. <clears throat> Przepraszam. Kolejny Horsea.
Slash też, bo nie mamy innego co użyć. Musimy użyć slasha. Niestety. Marnuję same slashe, słuchajcie, tylko. Same slashe. Kolejny slash. Ja używam tych pełno tych slashów normalnie. Goldeen. No ale na Goldina użyję Ember, przecież on padnie na jednego hita. Zobaczymy w sumie, czy padnie na jednego hita. No mówię wam, że on padnie na, jedno, na jednego hita Emberem. O, czterdziesty ósmy level już mój Charizard ma. Za chwilę będzie najlepszy ze wszystkich Pokemonów. No nie jest tak łatwo z tobą, gościu. Lecimy dalej. Tu są Pokemony, tu Dugtrio muszę sobie zamienić na, z Pikaczem. I lecimy z dwoma trenerami, czyli z ten, z tymi bliźniaczkami, czy tam bliź... Nidoran i Nidoran. Hmm. Nie wiem, co użyć. Może Metal Claw? Albo wiecie co? A Metal Claw sobie użyję na randomowego. Dobra, użyję tego na moje, na tego Nidorana, a Magnitude na wszystkich. Boże, tylko proszę, nie pierwszy, błagam. Charizard, no nie, Charizard pierwszy. Tylko proszę, nie padnij na hita. Padł na hita, Boże. No dobra, no to Trio będzie chociaż miał więcej. Dobra, na Charizarda to nie działa, ale na Nidorana już tak. I do widzenia. Hehe. Dobra. Już te tutaj oni są pokonani. O, to właśnie nasz ten kolega, co pamiętacie tego Snorlaxa? Użyjemy go oczywiście. Obudzimy go i ten... Próbujemy go zniszczyć. Jakby coś, to Pokeflute ma taki dźwięk, ale go wam nie pokażę. No i Snorlax się obudził i będzie atakował nas oczywiście. My z nim trochę powalczymy i spróbujemy go złapać. Słuchajcie. Boję się używać slasha, więc ym, no Pikachu może, jeżeli coś zrobi. Miejmy nadzieję, że nic mu nie zrobi. Snor. Pff, to jest bez sensu nawet. Dobra, Pikachu Thundershock. Ale Yawn. To jest bez sensu też, w sumie powiem ci.
Ale to bez sensu poszło. Pikachu jeszcze jeden Thunder Shock. No i Pikachu już zasypia powoli. Obudzimy go używając Pokefluta. Gdzie mam ten Pokeflut? Jest. No i znowu gramy, bo musimy obudzić Pikachu oczywiście. Nie, nie wiem, ile to potrwa. Troszeczkę poczekamy. A, poszedł spać, to dobrze, hehe. To jest bardzo fajnie. O Jezus, on się uleczył. No wiemy, że się uleczył. A on skąd miał tego... Ym... Co spudłowałeś? Serio? No i po Pikachu. Pi po Pikachu już, no. Fajnie sobie pograłeś w Pikachu, chociaż go sparaliżowałeś. Oczywiście, bo nie będziemy uciekać, bo musimy go złapać, tego Snorlaxa. Cut, lepiej sobie zapiszę. Znowu rest. Oj, jeszcze po, znowu poszedł spać i się pewnie znowu leczy. E, śpi jeszcze. Cut. Jeszcze śpi. O, obudził się niestety. Ale znowu poszedł spać. Kurczę. Wiecie co? Wiecie co, ja was zatrzymam i spróbuję go zniszczyć do czerwonego H P i później was, ok? Dobra, słuchajcie, już ma czerwone H P, więc spróbuję go złapać Great Ballem. Zatrzymuję was. Mam Snorlaxa, jak widzicie. To jest Snorlax. Damy go za chwilę do boksa. Oczywiście tego śpioszka naszego. Snorlaxa mamy. Zapaliśmy go. No i jest w naszej ekipie Snorlax. piętnaście H P ma. Może go nauczę T M K jakiegoś T M, T M K. T M K, T M K, T M K. Gdzie są moje T M Ki? Gdzie mam T M Case? Tu jest T M Case mój. Return. O, co to jest w ogóle za atak? Zamiast może Snora, bo to bez sensu.
Dobrze, Snorlax się nauczył już Returna, więc ja idę od niej. Za chwilę wracam tutaj. Zatrzymam was na chwilę. I to jest jeszcze ten Snorlax, co wam pokazywałem w Vermilion City. Pamiętacie tego Snorlaxa? Co wam, pokazy- co wam pokazywałem go w Vermilion City? O! To jest kolejny wędkarz. I on nam chy- chyba da Super Rod. No, Super Rod dostaliśmy, hehe. Dopiero Super Rod. Słuchajcie, spróbujemy tutaj sobie złapać. Ja później sobie tutaj połapię różne Pokemony, ale dopiero jak skończymy odcinek, to sobie po połapię tutaj, ok? Na razie ym, walczymy, no, z trenerami, wiecie. Czy, czy ja mam ustawionego na tego? Ym, a w sumie na Dugtrio mogę sobie ustawić, bo on będzie miał latające Pokemony. A nie, to ten elektryczny, to on jest inny, to jest Rocker. Ale miejmy nadzieję też, że będę miał Dug... No nie, muszę sobie zmienić na Dugtrio. Bo nie mam Dugtrio, muszę sobie go ustawić, bo to jest Voltorb. To muszę użyć Magnitude'a. Dobra. I pierwszy Voltorb już pada. Już leży pierwszy Voltorb. Voltorb. I Electrode. O! Electrode to nowy Pokémon. Ewolucja Voltorba, ten sam typ, czyli elektryczny. Magnitude dziewiątka. No. I po Elektrodzie. Po Elektrodu. Bo Elektrode już nie ma Elektroda. No i Lusa, Luka mamy z głowy. O, tu coś jest. Ten gość może coś mieć tutaj ciekawego. Dzisiaj będziemy tylko walczyć z tymi trenerami, co są tutaj na moście. Więc no. Dobra, Moonstone. <clears throat> Przepraszam. Dobrze, Justin. Manidorana, kurczę. Dugtrio. Musimy Dugtrio. Więc Dugtrio. E, co ja zrobiłem? Magnitude. Siódemka. Dobra, Nidoran padł już.
Nidorana już nie ma. Poczekajcie chwilę, słuchajcie, proszę was, poczekajcie. A, przepraszam, zatrzymałem was. No dobra, no to Nidorina, no, no, no. Nidorina był Pokemonem. Magnitude dziesięć, wow. Dziesiątka. Wiecie, co jest najlepsze w tych magnitudach? Le- najlepszy jest Earthquake, bo to jest najsilniejszy magnitude na całym świecie. To jest najlepszy magnitude. I nie ma tak, że dziesięć, po prostu jest Earthquake i to jest najlepszy magnitude, słuchajcie. Najlepszy. O, będę musiał to sprzedać później, jak skończymy odcinek. No i kolejna, kolejny trener. Poczekajcie. Dobrze. Andre. Ma Magikarpa. Boże, jaki ten Pokémon słaby. Mogę go pokonać z Emberem nawet. No. Bo to nie jest super efektywne, ale szybko pada. Magikarp jeszcze jeden. Boże, jaki ty słaby jesteś. Same Magikarpy masz. Jeszcze jeden Ember. No i już po Magikarpach jego. Nie ma Magikarpa. Słuchajcie. Wiecie? Dobrze, to teraz muszę iść tu, do trawy. Złapać sobie chyba dwa Pokemonki, czyli Glooma i... no... Glooma i... Poczekajcie chwilę, słuchajcie, proszę, proszę, poczekajcie chwilę. Dobra, słuchajcie, wróciłem, idę teraz ten tutaj sobie złapać dwa Pokemonki. To nie jest ten Pokemon, poczekajcie, zatrzymam was, żeby było tak szybciej, ok? Proszę, Venonat, pierwszy Pokemon, nie będę go zranił, więc go po prostu złapię, zatrzymam was. Dobrze, złapałem go już. Oto Venonat, Pokemon. Później go odstawię. Jak skończymy odcinek. Oczywiście. Jeszcze jednego Pokemona złapię, proszę, pozwólcie mi na to. Dobrze, proszę bardzo, Gloom. Też go spróbujemy złapać tak. Na se. Zatrzymam. Dobrze, złapałem Glooma, to jest ewolucja Oddisha. G L O O M. Gloom. Mamy Glooma.
Poczekajcie chwilę, bo te Pokemony normalnie nie wiem co atakują mnie, no. Ile jeszcze w ogóle tam trenerów na tym moście zostało? Dużo czy mało? Chodzi mi o na moście. Ojejku, jeszcze dużo. Jeszcze nie tak mało, ale dużo jeszcze. No trudno, no. Bo trenuję sobie chociaż, mam nadzieję, tylko... W sumie uleczę sobie Charizarda Paraliszelem, bo przecież ten Goldeen jego złego nic nie zrobi mi przecież. No, Super Sonic. Ale to bez sensu. Co? Nie. To dobrze spróbował. Jest. Padł. Dobra, Goldeen już nie ma. Goldina. Poliwag. Poliwag ma tylko hipnozję i to też przeszkadza, więc dlatego slash. To może też przeszkodzić. Tak Goldeen, ale na szczęście Goldeen spudłował dwa razy. Horsea nic y, nie przeszkadza nam, więc wszystko ok będzie z Horsea. Horsea. Horsea to możemy walić Emberem. No chyba że Smokescreen to będę wtedy pudłował. Ale to bez sensu. I tak go już nie ma. No trudno, panienko, no trudno. Czasami się przegrywa. Ja muszę sobie zmienić na Dugtrio, bo teraz chyba będzie ten gość z latającymi albo z tymi, wiecie, elektrycznymi. Może też być. Więc dlatego sobie zmienię. O, ten latający, właśnie mówiłem, Sebastian. P J'a ma. Muszę użyć, będę musiał ro- używać Rock Slide'a. Rock Slide. Więc no. Jezus, jakie to poszło. Rock Slide. Dobrze, padł P J pierwszy. Słuchajcie. Co tam dalej masz? Pidgeotto. A! Też dobrze. Dobrze, padł też. Gdzie to też padł? Mamy wszystkie Pokemony. Dobra, kogo mamy tam dalej? O, znowu ona. Serio. Ech. Ci trenerzy są normalnie bez sensu. Po prostu bez sensu, powiem wam tylko to.
Jeszcze tam mamy trenerów. Kurczę, muszę sobie zmienić znowu na Dugtrio. Tylko proszę, nie zabijcie mi Dugtrio! Bo nie, bo inaczej jak nie będę miał Dugtrio, to normalnie nie wiem, co zrobię, no. Rock Slide. P J już padł. Miałf. Dobrze, Charizard. Dobra. Mamy teraz y, Miałfa, czyli kotka, slash. Koniec z Miałfem. Dalej. Pikachu. Dobrze, Dugtrio. Znowu. Ma Pikachu. Magnitude. Możecie mi zostawić już go, proszę. O, dziesiątka. Pikachu też już padł. Co dalej? Rattata. Znowu Charizard. I Rattata. Proszę, slash. A masz ze slasha. Miałf. No i po małym Miałfie. I wygraliśmy. Och, przegrała się, mi przykro. Słuchajcie, poddaję się tutaj. I ja tutaj będę musiała walczyć, więc no, powiedzi-, powiedziałem, że będziemy tutaj tylko walczyć z trenerami, co są na moście, więc kończę za chwilę. Się z wami pożegnam, tylko przyjdę do Lavender Town. Za chwilę się z wami pożegnam. Powiem wam papa.
Za chwilę wam powiem papa. Bo już jest, muszę kończyć już prawie. Za chwilę zakończymy. Tylko przyjdę do Lavender Town koło Pokémon Center i uleczę swoje Pokémony i się pożegnam z wami, niestety. Albo teraz. Albo wam żeby ten, żeby, żeby później wam nie pokazywać, odstawię Gluma i uleczę Pokémony, <laughs> Gluma i tego Venonata do boksa. I uleczę jeszcze Pokémony. Dziękuję, miła panienko. Dobrze. Ja już się oczywiście z wami żegnam. Więc no, papatki, buziaczki, witam wam. W następnym odcinku pokażę wam. Będziemy dalej kontynuować walki, więc do widzenia. Żegnam z wami się i papatki, do zobaczenia. Buziaczki, pa, pa, pa.